Siemaneczko, w kolejnym odcinku. Dzisiaj lecimy na zakupy do niemieckiego sklepu Rewe. Co ty robisz?
Zima. Ciesz się, że nie w twarz. Siema, zwariowani ludzie. Salamon musi wyhaczyć tą śnieżkę na japę. Jest śnieg, słuchajcie, zobaczcie, jak pięknie.
Piękny śnieg jest.
Śnieżna powłoka nas zasypała.
Pewnie tylko na chwilę.
No tak, ale skrzeczy się lepiej, czyli nie jest.
Znaczy to nie jest źle, nie? Po co idziemy?
Ogarnęła nas szałowa ta świąteczna gorączka.
Świąteczne
Idziemy zobaczyć jakieś gadżety znowu.
gadżety.
Do Jysk Skandynawii.
Idziemy zobaczyć, jakie mają słodycze świąteczne niemieckie.
And sleeping and living.
No zobaczymy, co tam będzie, nie?
No, ale do Jyska też.
Luiska, po co?
Scandinavian sleeping and living.
No takie też mają, może krasnale jakieś angebote są, wiesz, o co chodzi.
No zobaczymy.
Różne rzeczy się dzieją.
Zobaczymy. Widzimy się w sklepie.
Słodycze są Linda. Słuchajcie, takie małe G.
Mów głośniej trochę.
No bez przesady, może tu Polacy pracują. Wiecie, ile to kosztuje?
No i co z tego, że Polacy pracują?
3,69. A w środku są 3 cukierki. No jest po prostu jakaś tragedia.
No ale to jest marka.
A, no to ile? To 70% płacisz za markę? Nie powiedziałabym, że wszystkie słodycze Linda, czy Linda jest tak naprawdę aż taka, no może jest, albo te pralinki.
30%, 40% płaci za markę mniej więcej.
No słuchajcie, no to kosztuje też 3,69. I przyjdę do was na święta i dam wam w prezencie kowali.
I ile sztuk tam jest? 9.
No liczy się gest, no ale troszeczkę uważam, że ceny są przesadzone, ale patrzcie to, no pokaż tego gwiazdora.
No ale w Polsce przecież też takie są drogie. Ile kosztuje taki gwiazdorek?
Nawet gwiazdor gangsta jest. Ile kosztuje gangsta? 5 euro!
5 euro kosztuje gangsta, a taki gwiazdorek kosztuje 13 euro. Czyli oznacza to, że jest to około razy 4. No, razy 4,50, bo to jest 14 zł, kurde.
5 razy 5, 25. Będziecie kiedyś w Niedersachsen, to zapraszam do zakupu tych marcepany.
To są dobre akurat akcje.
One są tutaj robione. Są pistacjowe, są różne smaki. Zobaczcie, ile tego jest.
A my w sumie nie bierzemy tych Linda, nie?
Też są drogie?
Nigdy, nie?
No, raczej nie. Czasami ja sobie kupię, jak nikogo nie ma w domu, to zjem.
Sama dla siebie.
Te serduszko.
Te serduszko, słuchajcie, one są... Jak ktoś jest fanem marcepanu, to naprawdę wam polecam. Zobaczcie, są różne...
To są te nougat dobre, czyli orzechowe takie.
To są te z Niedersachsen, z Lübeck, oni tam robią. To jest...
Ale w ogóle, jaki Niedersachsen?
W Lübeck to robią.
Lübeck to nie jest Niedersachsen, dziewczyno.
A co to jest?
No Lübeck, Niedersachsen? A ja nie wiem, Lübeck nie jest Niedersachsen. Lübeck to jest koło morza, no, nad morze się jedzie. No Lübeck.
Może wy wiecie, z geografii powiem słabo.
Piszcie w komentarzach, czy Lübeck to Niedersachsen.
Skąd je?
<laughs>
Telefon daj. Sprawdzimy za chwilę.
Sprawdzaj, czy Lübeck, w jakim jest landzie Lübeck. Lübeck, bo jak z tego co mi się wydaje, to nie jest Niedersachsen. Ale mogę się mylić, bo sprawdzamy, bo Lübeck jest nad morzem, więc
Jaki fant, kurwa, napisałam.
Lübeck przez U umlaut.
Stary, nie masz internetu, to nie?
Piszcie w komentarzach, nie mamy neta w sklepie Rewe.
Czekaj.
Lecimy dalej.
Schleswig-Holstein.
Schleswig-Holstein. Mówiłem ci, że to nie jest Niedersachsen, tylko to jest firma Niederegger.
Schleswig-Holstein, okej. Ale czemu mi się popierdzieliło, że to jest to?
A nie Niedersachsen. Nagrywa się czy nie? Nagrywa się. Słuchajcie, mała kłótnia z Ewą. O to, co dzisiaj jest na obiad. Ja stwierdziłem, że spaghetti, to mi powiedziała, to se sam rób. I jestem po mięso. Jakie mięso? Wybrać? Nawet nie wiem. Bo z reguły nie kupuję. Mielone, na pewno mielone, nie? O, jest. Zwykłe mięso mielone. Ewa to by kupiła kurczaka i sama zmieliła w domu. Mamy mięso mielone. Taka dygresja ogólnie. Że mięso mielone to i tak nie wiadomo, z czego jest, nie? Tu coś odwrotnie jest? Dlaczego to jest odwrotnie? Dobra, lecę do Ewy, może ma lepszy humor. I co tam masz ciekawego?
Czekolady są w promocji Milka. Muszę wam powiedzieć, że tak naprawdę nie ma żadnych takich słodyczy świątecznych. Jedyne co... Wyglądam jak alien.
Są świąteczne słodycze, są te kalendarze od pierwszego.
Zrobiłam to. Wzięłam to, słuchajcie. Co roku to bierzemy.
To jest piękna mieszanka, nie?
I są czekolady Milka w promocji.
Pokaż to jeszcze raz. Piękna mieszanka.
Czekolady Milka są w promocji. Wzięłam sobie po 2 euro.
Po ile są?
Sobie, bez przesady 2 euro. Tobie też wzięłam jedną.
Euro 99 taka wielka?
Czekoladową taką. Bomba czekoladowa.
Ja wolę taką, z karmelem. Ale weź tą też.
Weź te.
Ale ja ogólnie wolę z karmelem, tą.
To jest ten... Ale słuchajcie, wiecie co? No jest wzięta, przestań się tyle.
Zajebista jest ona.
Słuchajcie, wiecie, patrzcie, co znalazłam. Pamiętacie, jak jesteście dziećmi, byliście, jesteśmy dziećmi lat 90.
Jak byliście.
Były takie lizaki, nie? Zobaczcie. Ale zobaczcie, co ja znalazłam za cukierki tutaj. Czy to będzie...
Dobra akcja tu jest, nie?
Mokka to będzie kukułka?
Mokka to jest kawa.
No ja wiem, że to jest kawa, ale kukułka nie smakowała rumem? Tu je whisky.
Tutaj jeszcze jest cały Lindt.
To nie jest Lindt.
Jak cały Lindt. I
Niedersachsen.
Niederega. <laughs> Co tam masz jeszcze?
Świnia w Niemczech przynosi szczęście. Jest to oznaka szczęścia.
Aha, jest coś takiego, nie?
U nas jest ten, jak on się nazywa? Gościu z drabiną?
Kominiarz.
Kominiarz, a tu jest świnia.
U nas jest kominiarz, a w Niemczech jest świnia, tak?
Są takie małe na przykład. Jest napisane dużo szczęścia. Ale z tyłu też jest kominiarz. Ale myślę, że bardziej, że no, ale on jest...
Też jest kominiarz, ale kominiarz, ten kominiarz to jest świnią.
No taki...
Tak jakby.
<laughs> Także muszę wam powiedzieć, że są fajne, ciekawe rzeczy na urodziny. Zobaczcie. A człowiek zawsze się tyra, co kupić.
No.
Przyszłabym, kupiła świnię taką do zżarcia i koniec.
No u nas to trzeba już prezent nie wiadomo jaki kupić.
Co tu jest?
Słuchajcie, myślę, że musicie zasubskrybować i podnieść łapkę w górę.
No właśnie, subskrybujcie, łapka w górę, wspierajcie nas.
Jest to do włosów. Pani z tyłu nas stalkuje, chodzi za nami.
Stalkuje nas stara baba, nie?
Starsza pani, nie mów tak brzydko.
Starsza pani, o przepraszam, no starsza pani nas stalkuje. No i co, słodyczy minęliśmy, bo za dużo nie ma.
Teraz idziemy do Jysk. Scandinavian Sleeping and Living.
Zaraz pójdziemy do Jysk, a tu o, prezenciki na gwiazdkę. Co tu jest ciekawe? O, to już dostałaś rok temu.
Skarpety. Co roku dostaję skarpety, nie? Żenada.
Chyba ja, ej.
Już dostałeś piżamę, już dostałeś wszystko.
Już.
<laughs> Bo płakałeś.
A jest dopiero trzeci. Nie trzeci w sumie nie jest, ale trzeciego to oglądacie.
O stary, zobacz to.
Jest. Co to jest?
To jest jakaś łódka.
Nine mile.
Co to jest?
Nine mile.
Umiem czytać, ale jak smakuje.
Dziewiąta mila.
To bardziej będzie do takich drinków, bo jest taka... Ile to kosztuje? Ja chyba to wezmę. Wiecie?
Ale to nie wiesz, co to jest. Garantii rok.
W każdym porządnym polskim domu musi być butelka dobrego alkoholu.
Ale nie masz pojęcia, co to jest, dziewczyno.
No nie mam pojęcia.
Piszcie w komentarzach, co to jest.
Ale weźmy to, ja spróbuję to. Ale nie wiem, ile to kosztuje.
Czekaj, ile ma procent? 37,5%. No to takie ci powiem, no wódka, ale kurwa.
Wódka. Gdzie można sprawdzić? Gdzie jest ten? Ta maszynka do sprawdzenia? Gdzie jest ta maszynka?
To jest jeszcze pewnie niewystawione, wiesz, to tu stoi, bo będą wystawiać dopiero to.
Aha. A jak będzie to, a jeżeli to jest dobre i przyjdę jutro i nie będzie? Ze szklanką, wiesz.
Wódka to wódka, jakie to ma być dobre.
Ty jesteś strasznym narzekaczem.
Jesteśmy jeszcze w ulubionym miejscu Ewy.
Wyprzedaży. Słuchaj, 5 euro kosztuje to z tego, z ten marcepan.
Wyprzedaże.
Ja bym to wzięła, tylko że to jest ciemne. Wygląda jak Michałki, nie? Weźmiemy to. Lubię to, zobaczcie, o.
Możemy wziąć.
Życie jest piękne z tobą. O, może byś mi kupił czasami coś takiego. A to co to jest? Likier. Bardzo chemiczny.
Ja tym kupił, wiesz co? Nic.
Żelki.
O, dla mnie to by było dobre to.
Do kiedy to ma termin? To weź.
Orange
Nie.
Senf.
To nie będzie ci smakowało.
Czyli musztarda pomarańczowa.
Są szoty pewnie.
Szoty te witaminowe.
Mhm. Tu mamy pepperoni. Ja i tak potrafię spędzić tutaj naprawdę spory czas.
Bardzo dużo jest promocji, nie? Bardzo długi czas, nie?
To są takie, wiecie, są gadżety o Happy Pay, wszystkiego najlepszego. O, a tu jest czekolada. Może lepiej coś takiego.
Czekoladę bierz.
Zobaczcie.
Od razu, momentalnie zejdzie w chacie.
Bo to jest marcepan, ale ja nie wiem, czy ja lubię marcepan. Lubię, skoro czego ja nie lubię?
No, my w sumie kończymy już te zakupy. Parę słodyczy się wzięło.
Będę robiła paczkę do Polski. Zobaczcie, dla mamy i siostry. Już mam tam trochę popakowane. Myślę, że muszę to wysłać. Może wam pokażę, co spakowałam.
Możemy to w tym odcinku pokazać.
Możemy. Tak, możemy.
Zobaczymy później. Słuchajcie, znaleźliśmy słodycze świąteczne w Rewe wreszcie. Wszystko jest tutaj z przodu.
Co tu będziemy teraz wybierać? O kurde, tu nie wiadomo co wybrać, ej.
Tu jest, patrzcie, to. Muszę wam, kiedyś kupiliśmy to i pies to zeżarł.
O.
Znaczy w sensie, nie wiem, gdzie są te maskotki.
Tę maskotkę pies wziął, no pies to jest, wiesz.
No, o, Milka. Takie zestawy, ale wiecie, co ja zawsze lubiłam? Do dzisiaj na pewno lubię. Czekolady, podobne produkty. Ta czekolada, ona się tak rozjeżdża ci po języku, ona jest taka cukrowa strasznie, ale lubię czekoladę podobne.
Ale bardzo dobre jest na przykład to, nie?
Co? Ty nie lubisz tego, to jest z miętą.
To jest z miętą, ja to lubię, ale nie gwiazdorki, tylko ja lubię na przykład te. Takie płaskie, płaskie chlebki jakby.
Wezmę do paczki.
Weź mamie, no.
Wezmę. Paczkę żywnościową trzeba zrobić.
Będzie paczka żywnościowa do Polski.
Takie małe, czujesz to? 3 euro. Ja rozumiem, że jest inflacja, nie.
3 euro, no bo to jest też Lindt. To jest Lindt?
After eight.
After 8.
What the fuck. Ja rozumiem, że jest inflacja.
Czyli po ósmej. Czyli je się to po ósmej.
Rano czy wieczorem? Nieważne.
No wieczorem właśnie, after 8.
Aha. Ja wam powiem, że jest inflacja inflacją, ale czasami człowiek ma ochotę iść do sklepu i powiedzieć...
Ja chcę kupę. No nie?
Inflacja inflacją, nie?
Bo jest po prostu zamykasz oczy i wkładasz do koszyka.
Ale to jest to, co ja lubię. To jest to. Na pewno to w Polsce też jest. Na pewno to w Polsce też jest.
Parostatkiem
Dobra, ludzie patrzą. <laughs> To idziemy z drugiej strony jeszcze, czy...
Patrzcie, jakie jajka.
Są słodycze. Jajka? <laughs> Idziemy zobaczyć jajka.
Zobacz, co jest.
Patrz to, ziomuś.
To już jest ubite.
To jajko jest prawie większe niż moja głowa.
Ale najlepsze jest to, że będą te jajka takie sama wielkość, tylko tu będzie królik na święta wielkanocne. Identycznie będzie.
Będzie to samo, nie?
Tu będą króliki, tu będzie kurczok.
Za 2 miesiące.
Tak, a zaraz będzie tu, o, zamiast misia będzie ten, kaczka.
Za 2 miesiące. Za 2 miesiące to będzie, nie?
<laughs> No, ja już wiem.
Paczuszka 3 euro i jest 5 Ferrero Rocher, jest 5 cukierków.
Lekko, ale ogólnie można je zrobić samemu.
5 jajek. Można zrobić samemu wszystko, Ewa. I to jest takie coś, że to wystawiają 2 miesiące wcześniej, przed świętami, że ty kupisz, weźmiesz do domu.
A po świętach promocja. I później...
Nie, weźmiesz do domu 2 miesiące przed. I nagle mówisz, a mam ochotę.
I zejść resztę.
I jeszcze tydzień przed świętami pójdziesz jeszcze raz kupić. Także tak działa właśnie kapitalizm.
To wiesz, jak to działa? Tak samo działa z alkoholem na Sylwestra.
Tak samo działa, kupisz wcześniej, ale go wypijesz prawie od razu.
A to po drineczku, wiesz, po drineczku, sobota, wiesz.
Oto po drineczku wiesz, o co chodzi, nie?
A później kuźwa nie ma. No nie ma. Trzeba lecieć po nową flaszkę.
Dobrze, znaleźliśmy słodycze. Coś tu jest, coś tam pewnie weźmiemy. Ale lecimy do tego iska, nie?
Wzięliśmy już bardzo dużo rzeczy. O, tak wygląda. Tam są gazety, wiesz, ja trochę pokażę sklepów.
Pierników pełno na dole.
O, pierników. Ja nie piekę pierników, nie potrafię.
Ale to jest dobre, wiesz? Takie akcje są dobre.
Co to jest?
No to jest tak jak Liona byś miała. Jakbyś Liona wzięła, tylko że to jest po prostu niemieckie i droższe.
No dobra, idziemy zobaczyć do Jeska. Trzymaj to.
Idziemy do Iska. Widzimy się za chwilę, a wy subskrybujcie kanał, like, komentarz.
I tak dalej.
Słuchajcie, jestem w ciężkim szoku. Praktycznie nic nie kupiliśmy. No, może nie nic, ale parę czekolad zapłaciliśmy 73 euro.
Malutko, nie? To jest po prostu przegięcie. Ja składam protest. Ja nie. To nie jest.
Jak ona powiedziała cenę, to muszę wam szczerze powiedzieć, jak nigdy, to mnie...
Zobaczcie. Mam tylko taką torbę.
Pokaż, co jest w środku.
No dobra, to teraz nie zobaczysz akurat, co jest w środku, nie? Ale
No to jak ona powiedziała cenę, jak nigdy nie reaguję, tak mnie wmurowało. Nie wiedziałam, co mam powiedzieć. Stałam i zabrakło mi słów. Pierwszy raz chyba w życiu.
nie wiedziałeś, co powiedzieć, ale ja płaciłem.
Masakra, nie? No ty płaciłeś,
Niby nasze wspólne pieniądze, ale jednak ja używałem tej karty w tym momencie.
ale to jednak twoje.
I ja miałem właśnie gorszy... Ja się gorzej czułem w tym momencie.
Musiał swoją kartę dać. <laughs> Oj, bez przesady.
Głowę mi ucinasz.
Nie.
Co ty robisz? Z daleka, stamtąd.
Zabawiam się, bawię się, po prostu się bawię jak mała dziewczynka. Mam do tego prawo. Słuchajcie, idziemy do tego Jyska, zobaczyć, co tam się dzieje. W ogóle, jak widzieliście, spadł śnieg i muszę psa wziąć dzisiaj trochę do lasu, bo ona się bardzo cieszy. Wczoraj zaczęło pruszyć, jak wyszła na balkon, jak się cieszyła, że leci coś z nieba.
Jak śnieg widzi, no.
Muszę wam naprawdę powiedzieć, że ona się cieszy z takich rzeczy. Powtarzam się chyba, coś się zawiesiłam, muszę uważać. Ludzie chodzą, patrzą, wiesz, o co chodzi. Także, nie, drogi widzu, nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, łapka w górę. Jakaś zagadka będzie? Może w Jysku wpadnę na jakąś zagadkę, żebyście coś napisali w komentarzach. Ucięłam końcówkę, ale to montażysta to zrobi. Patrz, co robi Salamon. Pa. Co robisz, Salamon? Pali peta.
Idziemy do Jyska.
Idziemy do Jyska. I tu, o, tu mamy, ja wam zaraz pokażę. Tu mamy masaż. Tu można przyjść na masaż. Prawdziwy tajski masaż, nie mylić z erotycznym. Tajki normalnie masują, nie Polki. Normalnie tajki. Stoją i masują. I nie jest drogo. Za chyba 45 minut, 20 albo 25 euro. I mojej koleżanki mąż miał problemy strasznie z kręgosłupem i przyszedł tutaj i mu pomogło. Naprawdę, także taki masaż myślę, że jest nawet całkiem, całkiem do polecenia.
No, musiał się przekonać w końcu, tak.
Ja bym musiała iść. No, dotykaliby cię, nie? Ty nie lubisz dotyku.
Nie.
<laughs> Patrzcie to. To jest szałnia, a to kosztuje tylko 10 euro. Może byśmy wzięli. Tylko że mamy psa raz praktycznie husky.
Pogryzie to.
Nie pogryzie, ale będzie to po jednym dniu to będzie jeden wielki kłak.
Idź dalej, idź z tamtej strony.
Czekaj. No to mi się też podoba. To jest może stać na przykład na czym?
To na stole by mogło stać.
Biegnę to.
Możemy wziąć, no to nie jest drogie nawet. 3 euro, nie?
No mówię ci, że tu
To jest... Ej, ale...
Yes, Scandinavian sleeping and living mają promocję.
Zobacz, nie? Zobacz, ale zobacz, nie?
Takie coś wyprodukowane jest tańsze niż czekolada.
to jest racja.
Wyobrażasz sobie to?
A gdzie ona poszła?
Tam bałwanek jakiś A ten bałwanek już...
Poszła gdzie? A ten bałwanek 8 pewnie jest cięższy.
Bo już ma pod sobą pewnie...
A może z bawełny, a to z butelek?
Nie, bo już ma w nogach, że stoi, no.
Aha, i guziki.
Kamyszki albo kasza.
No może faktycznie. O, lampki. 10 euro. Ile ich tu jest?
No czytaj, ja nie umiem. Znaczy w sensie 2 godziny.
L4, 7 metrów. To jest długie. Ogólnie wiedziałem, żeby tu nie wchodzić. Po prostu jest to katorga dla mężczyzny. Ale no idziemy dalej. Czego się nie robi dla kobiety. A to już nie ma świątecznych rzeczy. Czy są jeszcze?
A to takie małe.
Euro 95.
Ale to gdzie to postawisz?
Jesteśmy w dalszej części Jyska.
One takie miłe. Mogę. A w duchu. Po co żeś przylazła? Po co żeś przylazła? Wiem, bo sama pracowałam w sklepie. Praca w sklepie jest ciężką pracą, nie?
Bardzo cicho mówisz, wiesz?
Bo nie będę krzyczeć. Mówię, że praca w sklepie jest bardzo ciężką pracą, nie tylko ze względu fizyczną, ale klienci są bardzo roszczeniowi i czasami one muszą być wredne, nie? Ale mogę! A w duchu ty kurwa, ty.
<laughs> No tak jest, nie? Ale wiesz, no to dobrze.
Tu są już bety. Bety nas nie interesują. Chyba że jakieś pościele są w promocji. Sprawdźmy to.
Świąteczne rzeczy były tylko trochę na początku, nie?
Są w promocji. Ale jakieś takie te kolory przebrzydłe, muszę wam powiedzieć.
Takie jakieś, nie?
No, te są ładne, ale czarne znowu też nie mogą być, bo przecież jak pies śpi w betach, to później taka jazda jest, że budzisz się z twarzą, jakbyś dosłownie zarośnięty był.
Szaro-burę. No coś w tym jest, nie?
O, te już, o, te też jakieś takie mikrofibra, czy...
Świąteczny szał trwa. My idziemy teraz na spacerek, wykorzystujemy trochę
Że jest milimetr śniegu.
milimetr śniegu. Nie, milimetr może nie, no z 2 centymetry jest.
No, bez jest.
Ale już zaczyna topnieć, także musimy chwilę wykorzystać, bo nasz piesek uwielbia, uwielbia śnieg. O. Coś tam znalazłaś?
Jako jedyny członek rodziny lubi śnieg. Także
Jedyny członek rodziny lubi śnieg.
słuchajcie, subskrypcja, łapka w górę, zaczynamy świąteczne szaleństwo.
A,
To był pierwszy odcinek. Także, żeby być na bieżąco, musicie subskrybować i dzwoneczek, bo będzie więcej odcinków z świątecznego szału.
widzieliśmy właśnie choinki wystawiają, także pójdziemy kupić żywą choinkę.
Pewnie się pokłócimy w międzyczasie, może być ciekawie.
No, dokładnie. Coś jeszcze tam widzieliśmy? Co jeszcze widzieliśmy?
Co widzieliśmy?
Aha, na jarmark świąteczny będziemy jechać, także subskrybujcie.
Także naprawdę może być ciekawie. Będzie życiowo, prawdziwie i smacznie. Będziemy jeść na świątecznym jarmarku.
Dokładnie. O, a my idziemy dalej.
Tak wygląda nasza mieścina, wioska.
Co więź mieścina? Idziemy, to jest taki borek lasek, nie?
O!
Tu są konie. Ale koni teraz nie ma. Także tu wam mogę pokazać.
Bo zimno.
Jest zimno, no.
Są w chacie.
Są pochowane, nie?
Błotko się strasznie zrobiło.
A miało być koniec.
Tak, to jest koniec, moi drodzy.
<laughs>
To już jest koniec. Ale to nie znaczy, że na zawsze koniec. Także łapka w górę, słuchajcie, nie łapka w górę. Subskrypcja i dzwoneczek.
I zaśpiewaj jeszcze Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. No to później.
To później, jeszcze za wcześnie. Na razie lampki, na razie jakieś takie krasnale będziemy ustawiać, coś się będzie tam wymyśleć.
Jeszcze za wcześnie, nie? Aha, jeszcze będziemy przystrajać dom, mieszkanie znaczy.
No, dlatego mówię, że to jest pierwszy odcinek gorączki
Vlogmas, czy jak to się nazywa.
tej. To jest pierwszy odcinek <laughs> gorączki świątecznej. Będzie tych odcinków trochę, bo będzie trzeba jeszcze jakieś tam potrawy świąteczne zrobić. Także żeby być na bieżąco, słuchajcie, w tej czapce to jak typowy krasnal, żeby być na bieżąco, słuchajcie, to trzeba naprawdę wcisnąć czerwony przycisk. To jest, wiecie, przycisk i idziemy dalej.
Tak, czerwony przycisk, dzwoneczek i trzymajcie się, elo mordo.